Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. I co tu się wydarzyło, widzowie? Ostatnio jechaliśmy tędy, to był tutaj ładny las. A teraz nie ma nic. Ach. O kurczę. Dzisiaj się wybrałem na rower, jest tak ciepło. Kurczę, ale pachnie ładnie. Kocham ten zapach. Ciśniemy tak sobie wzdłuż autostrady. Zdążyłem również naładować GoPro do końca, bo mam 60% pewnie już za. A zawsze tak właśnie jak wracam z rowerowych wypraw, to mam 40, więc boję się, że dzisiaj nie nagram za dużo materiału, więc będę tak sobie włączał, wyłączał co jakiś czas, coś tam nagrywał. Drodzy widzowie, w końcu odbiliśmy do lasu. I jest o tyle niefajnie, że wieje mi wiatr. W twarz jakimś smrodem zawiewa. Wow. Kurczę. Chciałem wrzucić relację na mojego Instagrama, ale coś kurczę tutaj nie ma internetu dobrego. Niby dwie kreski, ale muli. Irytuje mnie trochę mój hamulec, który mi zapiszczy co jakiś czas. A tak to jest idealnie cichutko, jak teraz jadę. I słychać tylko, jak po piasku oponki się toczą. To jest ekstra. W ogóle ten teren jest ekstra. Ja się tak cieszę, że wtedy z Marcinem tu pojechaliśmy. Wow. Ale trzęsiawki. Co to już mi do gardła stanęło właśnie, bo mi się liść wkręcił. Ja myślałem, że mi powietrze schodzi, bo tak zaczęło syczeć. Ja! O nie! Uff. Ale bym się zdenerwował, bym musiał na piechotę iść taki kawał. Wow. Teraz była chwila zastanowienia, gdzie jechać, bo kurczę, się zastanawiałem, czy jechać w prawo, czy tutaj może gdzieś dojadę, czy w lewo, ale dobrze właśnie myślałem, żeby odbić w lewo, ale sprawdziłem sobie właśnie tak dla pewności na mapkach. To jedziemy na to skrzyżowanie, tam gdzie Marcin rzucał kamieniem kiedyś na odcinku. I jedziemy tym nowym terenem, tym szutrem, tam jeszcze nie byłem, więc super będzie. No fajnie to stąd wygląda. W ogóle w tym lesie jest tak zimno, że ja nie wiem, tam było cieplutko. Wow, tak jak jeziorko było zamarznięte, to dalej jest zamarznięte. A my jedziemy tu w prawo. Tak. Ale sobie chcę zobaczyć, czy mogę w końcu wstawić tę relację na Instagrama, bardzo bym chciał. A tutaj takie ładne słoneczko. Piękne. Spróbuję jeszcze później, bo kurczę nie ma internetu, no. Znalazłem kolejne miejsce, w którym nie ma internetu. To znaczy, jest taki minimalny, kurczę. Dobra. Lecimy przed siebie.
Bo tu jest fajna prosta. Fajną, świetną ścieżkę do przetestowania za mną odkryłem. Także pewnie tutaj z kimś przyjadę i będziemy testować, dokąd to prowadzi. A nie lubię tak sprawdzać na mapach, bo zawsze lubię mieć niespodziankę. Tak samo tutaj. Kurczę, kiedyś sprawdziłem, to wiem, że w jakiejś wiosce wyjadę obok Smardzewa. O ile nie w Smardzewie, bo już nie pamiętam. Zresztą w terenie pewnie się rozeznam i będę wiedział, gdzie jestem. A tam to pewnie gdzieś w okolicach Rakowa, bo jak tam się skręca, to się wyjeżdża w Rakowie. Ale tu jest świetnie! Uwielbiam takie ścieżki, tylko kurczę, szkoda, że tyle kamieni tu jest. Tak trzepie tu, że aż ciężko się jedzie. Im dalej w las, tym zimniej. Ja nie wiem, co się dzieje. <laughs> Kurde, tak zimno mi już jest. Uwielbiam miejsca takie jak te. Taki fajny cień zawsze dają. Taki klimacik jest. Brakuje mi właśnie w Polsce takich lasów. Bo nie wiem właśnie, gdzie tu w okolicy by takie można było znaleźć. Jedyny wiem, że jest Wierzyna. Są właśnie takie zacienione, fajne drzewa. Że się jedzie ścieżką taką, jest ciemno, fajnie. Takie wysokie rosną też. No i tutaj. Jakbym się jeszcze tak zastanowił, to właśnie tam, gdzie kiedyś byłem na odcinku, troszeczkę, kurczę, obok łąk, łąki. To jest kapliczka. O tak, na słoneczku jest ciepło, dobra. Na słoneczku jest super. Dobra, ogarnąłem to, co miałem ogarnąć sobie. Zjadłem tutaj tymbarka <laughs> dobrego. Taki musik i kurczę, piękna alejka. Podoba mi się to miejsce bardzo. Jedziemy dalej. I robimy takie kółeczko, będziemy wracać do domu już asfaltem. Kurde, jak ja nienawidzę, jak ten kabel mi tu stuka. Są jakieś wstrząsy. Skubany, no, przestraszyłem się. <laughs> Wioska. Wydaje mi się, że kiedyś przyjechałem tędy, ale stąd. Z kumplem, ta. Tędy przyjechaliśmy kiedyś z tego. Tam obok Kosina. Mówiłem to dzisiaj na filmie. <laughs> Kurczę, no. Raków, Raków. Coś ostatnio zapominalski jestem.
Tak jadę, jadę. Pusto na ulicy z prawej strony, jeden samochód jedzie. A znając życie, jak wjadę na ulicę, to zacznie się, kurde, taka fala jadących samochodów. I kurde, dupa. Lubię tutaj te zakrętasy, jak samochodem się jedzie, czasem tak fajnie tutaj tak nie powchodzić. O, fala samochodów się zaczyna, ale dobrze, że z tej strony. <laughs> No właśnie. Kolejny. <laughs> A nie nagrywałem, a już trochę przejechało. I kurczę, tak se jadę i mnie denerwuje, że mi opona, znaczy popona. Piszczy coś mi. Hamulec mi piszczy. Muszę ogarnąć go. Ale to luz. Zrobię to. Ogólnie teraz za tym segmentem czeka mnie taka górka duża <laughs> dosyć. Więc będzie ciężko. Tym bardziej, że pod wiatr. I no, ogólnie w odcinku raczej już nie wydarzy się nic ciekawego, więc standardowo zachęcam do zostawiania łapek w górę, subskrypcji i co? Widzimy się w kolejną środę. Siemano. O kur... Debil na czołówkę szedł. Co za down. Patrzcie, jak oni teraz wolno jadą przez niego. What the fuck. Normalnie leciał. Kurde. Debil na zakręcie.